Siemanko, witajcie na kanale GiT, z Wami Doman.
I Burzyk, hej.
Zapraszamy na test smartfona Motorola One Vision.
Ui, kolejny smartfon.
Muszę przyznać, że najnowsze smartfony Motorola naprawdę mogą zainteresować. Już też zainteresować mogą samym zestawem, bo wyobraźcie sobie, że oprócz smartfona od razu dostajemy gumowe etui. To jest fajne i też wiem, że to powinno być standardem, ale nie wszyscy o tym pamiętają.
To powinno być standardem już.
Trochę papierologii. Słuchaweczki jakieś podstawowe, dokanałowe. Kluczyk do otwierania, no bo mamy tackę. I ładowarka z przewodem USB-C. Turbo Power, bo mamy szybkie ładowanko.
Słuchaweczki z wymiennymi wkładkami nawet.
No.
No i fajno.
Wypakuję z tego kondominium. Noszę, żeby nie zarysować, bo to szkoda zawsze te wszystkie smartfony szklane takie ładne, a jak...
Nauczyłeś się po zniszczeniu 4 drogich smartfonów.
Uff, ja nie zliczę ich, ile ich było. Nie liczę smartfonów i szybek. <laughs> Nie, było ich naprawdę wiele i zdarzyło mi się kiedyś, że G5 LG potłukłem na stopie. Upadł mi na stopę i ekran poszedł ciach. Bach.
No masz stopy twarde.
Stopa bezrobocia. Dobra, słuchajcie. Powiedzmy trochę o wymiarach może, a zaraz przejdziemy też do materiałów.
Tak jest. 160 mm wysokości, 71 mm szerokości i 8,7 mm smukłości, a raczej grubości, bo jest dość gruby.
Wiecie, że ten smartfon ma gabaryty Samsunga S9 Plus? To się mogło wydawać no, takie wręcz nie do pomyślenia, że taki smartfonik Motorola 6,3 cala, niby przecież Samsung S9 Plus był taki duży. A teraz te smartfony wszystkie są takie duże po prostu. A ile waży?
No nie wszystkie, aczkolwiek ten jest naprawdę niemały. Waży 180 gramów bez kondominium.
No jak kondominium dorzucimy, to tam troszkę gramów nam podskoczy, ale słuchajcie, jeżeli chodzi o materiały, z jakich wykonano Motorola One Vision, no to muszę przyznać, że szacunek. Tylny panel mieni się pięknie w tym brązie, no bo jak wiadomo,
Dziewczyny lubią brąz.
Tak, przede wszystkim no, jest szklany cały.
tak jest. Szkło też tutaj oczywiście zabezpieczone, Gorilla Glass i też fajnie się tutaj światło odbija w tym brązie. W niebieski jest według wielu osób i według Burzyka ładniejszy.
Tak, ale nie według Ryszarda Rynkowskiego.
Nie, nie, nie.
Ramki plastikowe.
Ramki plastikowe. Na początku może nam się wydawać, że tu może jest jakieś aluminium, że tu może jest jakieś inne, lepsze tworzywo. To po prostu mamy tworzywo sztuczne, chociaż jakoś bardzo się też nie rysuje, bo przez chwilę nosiłem ten smartfon bez etui, ale niestety zarówno tył, jak i przód palcują się niemiłosiernie.
Nieźle spasowane.
I od razu powiedzmy też, że no troszkę minusem jest wystający mocno obiektyw aparatów, można by rzec, obiektywy, bo kurz się tutaj strasznie zbiera w okolicach tego obiektywu.
Mhm. Ja mam to samo. Chociaż mniejszy obiektyw to też jest mocno wystający i też zostaje tam Sporo kurzu, więc trzeba regularnie sobie po prostu czyścić.
Na szczęście etui jest tak fajnie zagłębione tutaj, znaczy w sensie tak fajnie wycięte, żeby ten aparat się chował i nie będzie się rysować, nie będziemy kłaść nigdy na tym szkle, no bo szkoda byłoby zarysować, wtedy te zdjęcia mogą gorsze wychodzić.
Równiutko, tak, tak. To
Lampa oczywiście też jest w tylnych partiach. Mamy fajnie zatopione logo Motorola, to jest jednocześnie też skaner odcisków palców i muszę Wam powiedzieć, że działa świetnie. Nawet jak mamy wilgotne palce, to sczyta, jak tam gdzieś krzywo przyłożymy, też sczyta i jeszcze, jeżeli chodzi o biometrię, to mamy też odblokowywanie twarzą, ale no z tym odblokowywaniem twarzą, no to różnie bywa. Jak w gorszym świetle iPhone to nie jest w gorszym świetle, już jest z tym troszkę problem.
iPhone to nie jest.
Oczywiście też oznaczenie w dolnych partiach Android One na pleckach, no bo mamy tutaj czystego Androida, co akurat pochwalam, bo muszę przyznać, że czysty Android jest naprawdę spoko, nie zamula za bardzo systemu. Nie wiem, czy będzie się bardzo rysował, bo cały czas noszę w etui, ale tutaj mikrorysek za bardzo nie widzę, a testuję już go ponad miesiąc, więc no, jest całkiem nieźle. Też etui to domyślne nie ściera nam plecków, co jest bardzo ważne.
Tak, bo niektóre te tańsze z AliExpress potrafią dość mocno zniszczyć materiał.
Potrafią. Słuchajcie, co na krawędziach? Na prawej mamy włącznik, regulację głośności, na lewej mamy tackę na simkę między innymi. W dolnych partiach mamy głośnik mono, mamy USB typu C i mamy mikrofon. W górnych partiach mamy mikrofon i uwaga, mamy jacka 3,5 mm, co we flagowcach zwłaszcza ostatnio staje się prawdziwą rzadkością. Na szczęście tutaj nie zapomniano o tym elemencie. Bardzo dobrze leży w dłoni. Powiem Ci, że jest to smartfon z proporcjami ekranu 21:9, więc jest trochę wydłużony.
Najszersza panorama na razie.
Tak, najszersza panorama. O tym, czy to jest dostosowane, czy niedostosowane, za chwilę powiem, ale muszę powiedzieć, że zobacz, naprawdę dobrze, dobrze i wygodnie trzyma się to urządzenie dzięki temu, że nie jest takie szerokie.
To prawda, bo jest smukły właśnie w tym wymiarze szerokości, nie jest zbyt rozległy i dzięki temu da się go spokojnie objąć, aczkolwiek dla mnie już jest za duży, bo patrzcie, ja mam dość dużą grabę i nie ma opcji.
Nie, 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 no dostać się do krawędzi kciukiem nie ma szans.
Nie ma opcji. Do powiadomień nie ma opcji. Za wysoki dla mnie.
Przy tych proporcjach to trzeba już robić tak.
Dokładnie. Aczkolwiek multimedialnie na pewno do filmów czy do czegoś się sprawdzi, chociaż też filmów 21:9 za bardzo nie ma.
No właśnie.
A, no i nie ma nocza, czyli coś to Ciebie cieszy, natomiast mnie się średnio podoba, bo zatopione samo oczko przedniego aparatu wygląda co najmniej dziwnie, chyba że uratujecie je jakąś zabawną tapetą.
Mnie to nie przeszkadza. Ja powiem Ci szczerze, dużo bardziej wolę nawet tak duży obiektyw, jak tutaj, niż nocze.
A ja wiem czemu.
Czemu?
Bo Ty masz milion powiadomień i tak Ci nie starczyło miejsca na nie. Pokaż je do kamery wszystkie.
No dobra, niech będzie. Teraz już są wyczyszczone.
Gdyby tam był nocz, to już by się nie mieściły.
O Jezu, no nie mieściły mi się. Jak nocz tu były jeszcze w ogóle, jak te pierwsze nocze były, to nie miałem miejsca w ogóle na żadne. Godzina się ledwo mieściła.
Dokładnie. Mnie nocze nie przeszkadzają, ale rozumiem Cię. A, no właśnie, jeszcze chciałem dodać na sam koniec, że on mi bardzo z frontu przypomina iPhone'a XR, bo ma potwornie grube ramki z każdej możliwej strony.
Potwornie grube?
Potwornie grube. Tak jak iPhone XR.
No słuchaj, no mimo wszystko to trochę jest klasa średnia, nie?
No to prawda, a jednak za cenę połowy iPhone'a XR.
Nawet więcej niż połowa.
Nawet więcej, czyli mniej niż połowy.
Prawie 1/3.
No to czyli mniej niż połowy.
No, wiadomo co.
<laughs> Matematyka jest zawsze naszą mocną stroną.
Tak jest. Obliczone wszystko skrupulatnie. Te proporcje. Ale ja się nie zgodzę, że są aż takie olbrzymie.
Nie no, duże są, duże są.
Duży to masz brzuch.
<laughs>
Mówiliśmy już o tym, że mamy tutaj ekran o przekątnej 6,3 cala. Burzyk troszkę narzekał na ramki, no to może powiedz, jakie to mamy screen to body ratio.
No 82,5%, czyli wynik absolutnie nie rewelacyjny, natomiast myślę, że w takim segmencie cenowym po prostu będzie to znośne. Jeśli chodzi o sam ekran, to IPS LCD, wyświetlacz niezły, aczkolwiek już na pewno niewybitny.
No nie.
Jeśli chodzi o rozdzielczość, to mamy 1080 na 2520 pikseli, co daje 432 piksele na cal.
I muszę Wam od razu powiedzieć, że taka rozdzielczość na tej przekątnej to jest coś absolutnie wystarczającego.
iPhony zazdroszczą. <laughs>
iPhony zazdroszczą, tak, iPhony zazdroszczą, nawet te flagowe. Słuchajcie, no tutaj, no może już nie te nowe, te jedenastki już trochę się tam poprawiły, jeżeli chodzi o rozdzielczość.
No ja wiem, ja oczywiście żartuję sobie, ale szpilkę wbić lubię.
Ja też lubię. Lubię. Lubię też iPhone, ale są za drogie. Dobra, słuchajcie, ikonki nie są poszarpane na krawędziach, przyjemnie się ogląda filmy na Netflixie na takim wyświetlaczu, jeżeli chodzi o samą jakość.
Nie ma HDR-a.
Nie ma HDR-a, ale też trzeba od razu powiedzieć, że troszkę blade są tutaj kolory, niezależnie od tego, jaki mamy tryb, a mamy trzy, mamy naturalny, wzmocniony, nasycony. Troszkę brakuje tutaj możliwości ustawienia temperatury barwowej. No mimo wszystko, no zobacz, nie? Jak tak się patrzy na białe, to takie trochę się to wydaje, w niebieski trochę wchodzi, tak, nie?
No, taka specyfika zimna ekranu.
Taki jest, a nie inny, no co bym, nie przeszkadza to jakoś bardzo mocno, żeby nie było, bo to naprawdę jest całkiem przyzwoity wyświetlacz.
Tak jest, a nie inny.
Trochę mogłaby być mniejsza, minimalna jasność w kontekście pracy w kompletnej ciemni, no bo jak wiadomo, jak się człowiek... Zobacz, no u Ciebie jest...
No faktycznie, troszeczkę może jest inaczej.
U Ciebie takie cieplejsze są troszkę te kolory, ty masz w Huawei'u.
Tak, u Ciebie jest chłodno.
U mnie jest chłodno, ale no to też kwestia gustu.
Ale...
Minimalna jasność trochę może przeszkadzać, a teraz często korzystamy, zanim jeszcze zaśniemy, to trzeba wszystko odświeżyć, sprawdzić. Z kolei maksymalna jasność na słońcu nawet daje radę, możemy do woli korzystać. Przyjemny ślizg palca po ekranie, naprawdę dobre kąty widzenia, z żadnej strony nam się tutaj nic nie dzieje. Kiedyś było tak jeszcze, jak testowaliśmy za czasów Samsunga S5, pamiętam S6, gdzie się jaraliśmy strasznie tymi naklejkami, a teraz te wszystkie wyświetlacze, nawet jak mamy IPS LCD, nie mamy AMOLEDa, no to te kąty widzenia są naprawdę w porządku i na pewno nie będziemy na ten element tutaj narzekać.
Ło.
Nie, ogółem wyświetlacz jest w porządku, ale jest coś, do czego no muszę się przyczepić, jeżeli chodzi o ten ekran, a mianowicie o właśnie te proporcje 21:9, bo niestety, ale to jest też wina deweloperów. Mało aplikacji jest dopracowanych, dostosowanych do tych proporcji. To nie tylko aplikacje takie jak gry, to przede wszystkim aplikacje do oglądania filmów i seriali, no bo niestety Raz nam się YouTube rozciągnie, Netflix nam się nie rozciąga, czyli mamy ramki z lewej i z prawej strony. Na YouTubie też często mamy ramki z lewej i z prawej strony, więc to tak nie wykorzystujemy kompletnie tych proporcji.
Ale to nie, no to nie jest wina twórców aplikacji, a raczej twórców treści, no bo nikt nie nagrywa w 21:9, więc
No to mówię, znaczy mówię o twórcach aplikacji, twórcach treści, że po prostu nie nagrywają i nie wykorzystujemy przez to tych proporcji.
no 16:9 to standard obecny i raczej nieprędko się to zmieni.
No. Jeszcze to 18:9, no to tam powiedzmy, że jeszcze jakoś tam się to rozciąga.
No ale nie ma też treści w tym, rozciąga.
Rozciąga się, ale no już 21:9, no to już jest niestety za dużo i odpalamy Netflixa i widzimy ramki. Nawet Ci to mogę zobrazować, patrz.
Tak, no to jest wygodne na przykład do podziału ekranu na dwie części i pisania tekstów i czytania na drugiej zakładce, na przykład, prawda? Bo mamy dużo przestrzeni.
Tak, ale do samego oglądania już odpalę to, co teraz oglądamy, zobacz.
No będą po prostu czarne pasy. No.
Z tej strony ucina, a z tej strony dochodzi do krawędzi, nie?
A, jeszcze z jednej strony ucina ciekawie. Dociąga, tak. To jeszcze dziwniej.
Dociąga do krawędzi z prawej strony, ale tu, gdzie mamy obiektyw, to już nam ucina, nie?
<laughs> A, dlatego, dobra, już jest wszystko jasne, masz rację.
Motorola One Vision pracuje w oparciu o system Android 9 i to w dodatku Android One, czyli czyściutki. Czyściutki Android, który niedawno otrzymał aktualizację. Jeżeli chodzi tam o jakieś poprawki i dodatki, ogólnie fajnie, że na bieżąco jest ten smartfon aktualizowany. Co trzeba przyznać, to naprawdę ten Android czysty na tym smartfonie bardzo dobrze sobie radzi. I ja tak naprawdę przesiadając się z Honora View 20 nie poczułem jakiejś znaczącej różnicy, jeżeli chodzi o płynność, no ale myślę, że też swoje robią podzespoły, które się tutaj znalazły.
Tak jest, no bazuje to wszystko na Exynosie 9609, ośmiordzeniowym z 2,2 GHz każdym rdzeniem na pokładzie. GPU Mali G72, no i co bardzo ważne 4 GB pamięci RAM i 128 GB naprawdę szybkiej pamięci.
No słuchaj, to jest ważne, że mamy aż 128 giga. Wiadomo, że na dane będzie mniej, ale no 110 gdzieś nam tutaj pokazuje w CPU-Z, ale słuchajcie, no 110 giga na dane w smartfonie, który jednak jest ze średniej półki cenowej i to zdecydowanie ze średniej półki cenowej, to trzeba raz jeszcze podkreślić i pochwalić i przede wszystkim ta pamięć osiąga naprawdę dobre prędkości, jak będziemy sobie zgrywać dane ze smartfona, zdjęcia, jak będziemy po prostu korzystać, instalować aplikacje, ale niestety no czasami poczujemy, że są tutaj niespełna 4 GB RAMu, ty masz w swoim Huawei'u 3 giga i też pewnie czasami tam chrupnie coś, jak się przechodzi między aplikacjami, to czasem trochę trzeba poczekać, aż o, jakaś reklama się uruchomiła.
Od czasu do czasu chrupnie.
Czasem troszkę trzeba poczekać, aż nam się te aplikacje wczytają. Należałoby jeszcze dodać, że mamy tutaj możliwość wrzucenia karty pamięci. To karty pamięci terabajtowej. Słuchajcie, no to jest coś naprawdę też mocnego, że możemy sobie tak bardzo rozszerzyć, a nawet dzisiaj w sumie widziałem filmik z IFA, gdzie pokazywali naprawdę szybkie karty terabajtowe do smartfonów. No, słuchaj, no my dysków czasami takich nie mamy dużych w kompach.
No ja nie mam.
No, ja łącznie może mam terabajt ze wszystkich dysków, a tutaj w smartfonie możemy mieć z jednej karty microSD terabajt. Ogólnie to jest tutaj Takie malusieńkie maciupinciu. A dodatkowo jeszcze warto wiedzieć, że w tej wersji mamy tutaj hybrydowy slot, bo mamy albo dual SIM, albo mamy SIM-kę, nano SIM i właśnie micro SD. Słów kilka o modułach komunikacyjnych, bo no są tutaj, jeżeli chodzi o to zaplecze, naprawdę topowe te moduły.
Tak jest, jest pełny pakiet, mamy Wi-Fi 802.11, ABGN AC z dual bandem, Wi-Fi Direct i hotspotem, mamy Bluetooth w wersji 5.0, mamy GPS-y i to AGPS, GLONASS, Galileo i BDS, mamy NFC, co od wczoraj bardzo pochwalam, mamy radio FM. No i do tego USB typu C jako ładowanie i możliwość on the go.
No tak, skoro jesteśmy przy tym ładowaniu i już wspomniałeś, że mamy tutaj USB typu C, to mamy też szybkie ładowanie dzięki technologii Motorola. Możemy smartfon w 1,5 godziny naładować do 100% i jeżeli chodzi o pracę, no to tak screen on time w okolicach 4 godzin, jak mamy uruchomione LTE, a jakbyśmy działali na samym Wi-Fi, no to tak screen on time do 5 godzin. Ważne jest to, że przy takim typowym użytkowaniu od rana do wieczora możemy wytrzymać mimo wszystko. To
No właśnie, zapewnia to bateria 3500 mAh.
3,5 3,5 mililitri. Chciałem tylko powiedzieć, a od razu mi się co innego nasunęło na myśl, że Exynosy, akurat no, tutaj to jest procesor Samsunga, jakby nie patrzeć, które są w Samsungach, zawsze są bardzo energożerne, prądożerne, a w Motoroli ten Exynos naprawdę w porządku wypada.
Może to właśnie też zasługa Androida One w jakimś stopniu.
No i tej pełnej optymalizacji. Słuchajcie, jeżeli chodzi o moduły komunikacyjne, bo Burzyk wspomniał o tym, jakie są, to jeszcze uzupełnię, że jeśli chodzi o zasięg Wi-Fi, narzekać nie będziemy. Jeżeli chodzi o LTE, o jakość tego połączenia też zdecydowanie narzekać nie będziemy, nawet w miejscach, gdzie niektóre z porównywalnej półki cenowej smartfony sobie nie radziły, to tutaj to LTE złapiemy. Jeszcze dodajmy, że GPS też naprawdę spoko łapie fixa i dobrze sobie radzi z nawigowaniem. A jak jesteśmy w zakładce lokalizacja i blokada, no to trzeba tutaj jeszcze przypomnieć o tym, że mamy właśnie wspomniane blokowanie przez odcisk palca, przez wykrywanie naszej facjaty, no ale mówię, to odblokowywanie twarzą troszkę mogłoby wypadać tutaj lepiej. Zapomniałem dodać wcześniej, że nie mamy tutaj na przykład czegoś takiego jak Always on Display, gdzie będzie nam się wyświetlała godzina, jakieś tam podstawowe powiadomienia, ale Motorola sprytnie to rozwiązała, bo mamy coś takiego jak wyświetlacz Moto. Możemy podglądać powiadomienia. Gdy podniesiemy telefon, no to automatycznie nam te powiadomienia wyskoczą. Mamy też uważny ekran, jak patrzymy, to nie powinien się wyłączyć. No i ciekawostka to też gesty Moto. Może nie wszystkie. No samo to, że jak obrócimy jakoś tam dwa razy nadgarstkiem, to uruchomi się aparat, no to jeszcze nie jest jakoś tak super intuicyjne, ale szybka latarka, gdzie robimy Tak, to jest naprawdę coś bardzo fajnego i wygodnego, bo jak idziemy po ciemniaku i chcemy szybciutko latarkę uruchomić, no to naprawdę może nam się to przydać. Mamy też nawigację jednym przyciskiem i zrzut ekranu. Jak dotkniemy ekran trzema palcami, to wykonamy wtedy zrzut. To może już przejdźmy do samego systemu. Pokażmy troszkę, jak ten Android One wygląda dla tych, którzy może Android One'a nie widzieli. Śmiga szybko.
Nie ma nagrywania.
Motorola nie do... No tak, nie ma tak jak żeśmy robili podwójne stuknięcie w Huawei'ach Honorach.
Szkoda. W Huawei'ach i Honorach.
No tutaj już troszkę inaczej
Trzeba jakąś aplikację pewnie.
to wygląda. Szybko tylko przewertujemy bez jakiegoś zbędnego zagłębiania się w te wszystkie elementy, no bo co tutaj można w domyślnym Androidzie pokazywać. Słuchajcie, no ja naprawdę muszę pochwalić tutaj to, że mamy to radio FM, że mamy tego jacka, nie musimy jakichś różnych przejściówek uruchamiać. I naprawdę podoba mi się praca tego urządzenia. Też do tego stopnia Motorola One Vision jest ciekawym budżetowcem, że nawet i w niektórych miejscach się pojawia dosyć mocno.
To prawda, kupiliśmy takie 3 telefony służbowe. No, zbierają dobre opinie. Ponoć nie za często wracają na serwis, jak się dowiedziałem od znajomego operatora. To też myślę jest dość ważne.
Nie no, słuchajcie, no to jest jeden z niewielu budżetowców, na jakie się przesiadłem po flagowcach, bo zazwyczaj staram się tylko w tych flagowcach żyć, bo się przyzwyczaiłem też do tego, że te smartfony hulają płynnie, a miałem złe doświadczenia niestety z flagowcami. Jeszcze warto dodać, że te podzespoły, które się tutaj znalazły, osiągają bardzo dobre wyniki w benchmarkach, chociażby w Antutu Benchmark i w innych tego typu. Ten smartfon osiąga lepsze wyniki niż powiedzmy Huawei P30 Lite i nawet powiedziałbym, że troszkę lepiej hula, bo w sklepie ostatnio miałem okazję się troszkę tam spotykać dłużej z P30 Lite i P30, no i myślę, że jakbym wybierał w ogóle wśród Huawei, to raczej Lite'ów bym nie brał. Ja ogólnie nigdy nie byłem przekonany do Lite'ów. Zawsze jakoś te Lite'y to tak... No tak nie do końca, no.
Te Marlboro Lighty to takie nie za bardzo.
To trochę tak kaszel taki po tych Marlboro Light'ach był.
Weź tego kurwa nosa z tego.
Motorola One Vision to też smartfon, jakby nie patrzeć, multimedialny. Między innymi dzięki temu, że mamy jacka i między innymi dzięki temu, że mamy naprawdę bardzo dobry głośnik. Posłuchajcie. I niskie tony nawet słychać. Nie rzęzi, nie harczy. Co prawda ostatnio w Samsungu S10, który sprawdzałem, głośnik jest dużo głośniejszy, no ale i cena dużo wyższa. Też w ogóle jeżeli chodzi o kwestię audio, to mamy tutaj troszkę możliwości konfiguracji, patrzcie. Dolby Audio, inteligentny dźwięk.
To, co trzeba pochwalić w Motorola One Vision, to aparaty. No może nie do końca mamy tutaj 48 megapikseli, bo tak naprawdę jest to technologia quad pixel i chodzi o to, że Robert Nawrowski to się publikował, to myślę, że fani smartfonów zaraz się ucieszą. To, że mamy tutaj 48 pikseli, to tylko na papierze, bo tak w rzeczywistości to mamy 12 megapikseli, bo to jest ta technologia 4 pikseli na 1, no to jakoś to się łączy, żeby te zdjęcia wychodziły jak naj... No znowu coś, kurde. Żeby wychodziło to jak najlepiej, ale jeżeli chodzi o samą jakość, to za chwilę, bo najpierw może te technologie i trochę specyfikacji tych aparatów, panie Danielu.
No tak, ten aparat, o którym mówiłeś, ten obiektyw 48-megapikselowy niby jest ze światłem 1.7 i to jest ten, nazwijmy to, szerokokątny obiektyw. Natomiast drugi obiektyw, który tam jest, to 5-megapikselowy ze światłem 2.2. Dodatkowo mamy optyczną stabilizację obrazu, PDAF, no i czujnik głębi. Takie całkiem podstawowe technologie, ale myślę, że się przydadzą.
Mamy HDR-a rzecz jasna tutaj, więc te fotki trochę powinny być wzmocnione. I ogółem zdjęcia nie są złe. Nawet jak je odtworzymy na kompie, to nie wyglądają źle. Całkiem szybciutko ten aparat działa, szybko się uruchamia dzięki tym podzespołom i szybko działa, ale niestety przeciętnie dosyć sobie radzi z mocnym prześwietleniem. To znaczy, jak robiłem zdjęcia, gdy już było takie zachodzące słońce, to trochę no, te kolory się robiły takie bardzo pomarańczowe, już Samsung na przykład S10 radził sobie w tej samej sytuacji dużo lepiej.
A nie, no to...
Zdjęcia nie są złe, w zupełności powinny nam wystarczyć. Może troszkę brakuje nam szczegółowości, ale umówmy się, no, nie jest to smartfon za 3 czy 4 tysiące złotych, żeby aż tak bardzo czepiać się naprawdę przyzwoitego aparatu, zwłaszcza że w końcu Motorola postarała się o zdjęcia w nocy. Wprowadziła tutaj tryb nocny, który jak robimy w kiepskim świetle, wyciąga z tych zdjęć naprawdę wiele, dzięki temu zdjęcia stają się jaśniejsze i po prostu więcej będziemy na tych zdjęciach widzieć. Jak już jesteśmy w tej aplikacji, no to też dodajmy, że ta aplikacja naprawdę bardzo przyjemna i prosta. Mamy tutaj w trybach fotografowania portret, bo oczywiście dzięki drugiemu obiektywowi będzie to rozmazane tło i to rozmazane tło wygląda naprawdę w porządku. Jakieś tam sportowe, ruchome panoramy, filtry na żywo. Mamy też tutaj tryby filmowania, bo oczywiście w jakich tam nagrywa.
Tak jest. W 2160p mamy 30 klatek, ale jeśli byśmy chcieli spróbować w 60 klatkach na sekundę, to Full HD 1080p jest taka opcja.
No i powiem Wam, że to te 60 klatek wcale aż tak tragicznie nie wygląda. Oczywiście nagramy kilka przebitek i wrzucimy Wam, żebyście mogli zobaczyć, jak te zdjęcia i filmy wypadają w Motorola One Vision.
Ogółem aplikacja, o tutaj się już Google Lens uruchomiło. Aplikacja w porządku, ale jeszcze dodajmy, że mamy też oczywiście frontalny tutaj aparat.
Tak jest, 25-megapikselowy ze światłem f2.0 i możliwością nagrywania wideo Full HD 30 klatkach na sekundę.
I tutaj też delikatne zastrzeżenie, że jak jesteście wielkimi fanami selfie, no to niestety przy takim mocnym nasłonecznieniu, gdzie będzie jasno, zdjęcia robią się prześwietlone, czyli nie wiem, jak mamy jakieś chmury, jak mamy jakieś niebo jasne, no to tam będzie bardzo jasno, więc też do selfie tutaj trzeba uważać, ale mamy tutaj oczywiście jakieś tam różne podstawowe opcje, które mogą nam się przydać do poprawy trochę tych zdjęć selfie. Nie no, słuchajcie, no jak na nasze potrzeby, no to ten aparat selfie jest w zupełności wystarczający, ale jak na przykład moja Bogusia trzaska z tych zdjęć miliony, no to ona, dla niej Samsung S10 to jest już minimum, tak powiem, żeby te zdjęcia dobre wychodziły. Tu też trochę przebitek Wam pokażemy. To ja jeszcze może, jak już byłem w tym miejscu, to szybciutko pokażę Wam te dodatkowe opcje, by potwierdzić to, o czym tam Burzyk mówił. Tutaj oczywiście możliwość foteczek, ustawienia sobie proporcji, filmy od 4K do HD z 60 klatkami, co naprawdę trzeba pochwalić. Slow motion mamy, Full HD 120, HD 240, no i ten aparat selfie. Najwyższy czas podsumować i jeszcze tak w 10-15 minutach powiedzieć, co nam się podobało, co nam się nie podobało w Motorola One Vision, ale postaram się naprawdę bardzo krótko. Przede wszystkim naprawdę ładny design i jakość wykonania, za to trzeba Motorola pochwalić.
To prawda, wygląda naprawdę nieźle.
Dobrze też radzi sobie tutaj ten czysty Android i te podzespoły, które są wbudowane. Zdecydowanie nie możemy narzekać na prędkość działania, nie możemy narzekać na uruchamianie aplikacji i ogólnie na samego Androida, no bo ten czysty Android jest naprawdę w porządku. Słabe jest to, że ogólnie Android jest taki wymagający.
Lepszy czysty Android niż brak Google'a.
Idąc dalej, jeżeli chodzi o to, co nam się w tej Motorola podoba, no to muszę przyznać, że podoba nam się to, że mamy ładnie grający głośnik, że mamy jacka, że ogólnie do multimediów ten smartfon się naprawdę sprawdza, jeszcze z tym specjalnym trybem, który tutaj jest Dolby i on tam ma się gdzieś dostosowywać i na słuchawkach naprawdę bardzo przyjemnie to muszę uzupełnić, słucha się i jak bezprzewodowo sobie podłączymy, no bo mamy jednak Bluetooth 5, więc to też właśnie, to jest kolejna zaleta, te moduły komunikacyjne, które się tutaj znalazły od Wi-Fi przez Bluetooth po GPS-a, LTE, to wszystko działa tutaj naprawdę fajnie. Na samą jakość rozmów też nie będziemy narzekać, te mikrofony i głośnik, który jest do rozmów tutaj wbudowany, naprawdę wypada bardzo fajnie. I słuchajcie, jeżeli chodzi o podzespoły, muszę raz jeszcze pochwalić za 128 giga Motorola. Naprawdę olbrzymi szacun, że w tym że w tej cenie, w tym smartfonie mamy aż 128 giga i jeszcze slot terabajtowy tutaj na kartę SIM.
To Xiaomi tyle nie daje w tej cenie.
Aparaty. Może mogliście odnieść wrażenie, że troszkę na nie narzekałem, ale tak naprawdę one mi się naprawdę podobają. No po prostu jestem bardzo wymagający, jeżeli chodzi o zdjęcia smartfonowe, ale i tak w tej cenie naprawdę, słuchajcie, Niczego mu nie brakuje, jeżeli chodzi o zdjęcia. No tam z paroma właśnie takimi smaczkami, o których wspomniałem, czyli delikatne prześwietlanie, troszkę brak szczegółowości. No filmy wiadomo, no nie są na nasze potrzeby 60 klatek na sekundę, ale i tak w cenie 1300 zł, to muszę w końcu powiedzieć, 1300 zł za nowy smartfon ze sklepu, a nie tak, że musimy na różnych dziwnych aukcjach sobie szukać czy sprowadzać gdzieś z Dalekiego Wschodu. Idziemy do pierwszego lepszego elektromarketu i kupujemy taką Motorolę, to słuchajcie, no, przy pierwszym kontakcie z tym smartfonem można odnieść wrażenie, że on jest droższy. Że to jest taki smartfon gdzieś za 1700 pewnie go Motorola wyceniła, jakieś 1600, a się okazuje, że... Fanfary dla Motorola. <laughs> A się okazuje, że za 1300 zł otrzymujemy naprawdę bardzo w porządku smartfon, który śmiało może konkurować z tymi droższymi. Może konkurować z Chińczykami, bardzo popularnymi ostatnio, może konkurować z Xiaomi, moim zdaniem może spokojnie z Huawei'ami, Lightami przeróżnymi czy Honorami konkurować. Ale jeszcze zanim o tej konkurencji, to muszę powiedzieć, co mi się tutaj nie podoba. Nie podoba mi się przede wszystkim to...
Wypunktowałeś sobie, widzę.
Tak, wszystko to jest wypunktowane. Nie podoba mi się to, moi drodzy, że mamy trochę za dużą jasność w ciemni kompletnej. Że trochę jest, ta minimalna jasność jest tak, troszkę jak siedzę długo, to faktycznie może to delikatnie przeszkadzać.
Oczka bolą.
Troszkę przeszkadza mi ten wystający obiektyw, na szczęście tu i to w pełni niweluje. Troszkę przeszkadza mi tutaj też brak diody powiadomień, bo o tym nie wspomniałem, że nie mamy nigdzie żadnej diody powiadomień, ale to nigdzie. No i nie mamy też takiego typowego Always on Display, na szczęście Motorola jakoś to ratuje tym swoim motoekranem. Słuchajcie, jeszcze dodajmy, że mamy IP52, jeżeli chodzi o ochronę. To nie jest nic szalonego, bo ostatnio smartfony dają nam pełną ochronę, że jak nam wpadnie do klopa, to nawet się nic nie powinno stać, ale tutaj jest tylko taka delikatna ochrona przed zachlapaniami. Co też wielu osobom przeszkadza i przeszkadza też Tobie, nie przeszkadza mi wielka dziura na ekranie, czyli wielki obiektyw w lewym górnym rogu. Niektórzy wolą notcha, niektórzy wolą jakieś tam drobniutkie tylko, żeby były te obiektywiki. Mi to nie przeszkadza. No. Może fajnie jakby więcej aplikacji było, bo faktycznie to jest coś, co może przeszkadzać podczas codziennego użytkowania. Proporcje 21:9. Mimo że jest to świetny wyświetlacz w tej cenie, jeżeli chodzi o jakość, jeżeli chodzi ogólnie o proporcje, to jednak no, brakuje jeszcze aplikacji, brakuje filmów, seriali. No i to się raczej nie zmieni, bo wątpię, że zaraz wszyscy zaczną kręcić 21:9, 16:9 to jest ogólnie przyjęty standard i on raczej będzie standardem na długi, długi czas jeszcze. Jeszcze te smartfony 18:9 ewentualnie mogą się w miarę do tego dostosować. Nawet niezły czas pracy akumulatora. No słuchajcie, no naprawdę. Za 1300 zł nowy smartfon Motorola zrobiła naprawdę kawał dobrego sprzętu. Teraz w ogóle Motorola wypuściła Zupełnie nowe urządzenie, nawet byłem na premierze. Dawno mi się nie zdarzało, żebym pojawił się na jakiejś premierze, ale powiem Wam, że ta premiera mnie szczególnie zainteresowała, bo Motorola w cenie 1800 zł wypuszcza smartfon Motorola One Zoom z czterema obiektywami jeszcze dodatkowo, tak na przekór trochę tym trzem w najnowszych iPhone'ach 11. Smartfon, który jeszcze jest moim zdaniem ładniejszy, jeszcze mocniejszy, jeszcze powinien lepiej pracować i przede wszystkim te zdjęcia lepsze robić. No i za 1800 zł dostajemy no już takiego prawie flagowca. A tutaj mamy budżetowca za 1300.
Motorola wraca do żywych.
Naprawdę wraca do żywych i strasznie mi się ten One Vision podoba. I to jest rzadkość, żebym przesiadał się z flagowca. I w ogóle w tej samej chwili sprawdzałem Samsunga S10 i nawet się na niego nie przesiadłem, bo nie chciałem się karty przekładać, tak mi się dobrze z tej Motorola korzysta.
Nie było aż tak dużej różnicy.
Nie było aż tak dużej różnicy. Motorola One Vision na kanale GiT. No a jeszcze dodajmy, że z grami też sobie oczywiście radzi, jeżeli chodzi o wydajność i się mocno ten smartfon nie nagrzewa. Do zobaczenia, cześć!
Jest git.